Dzień dobry Państwu, witam serdecznie i zarazem otwieram obrady nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Żywcu w dniu 9 sierpnia 2023 rok, godzina 8. Informuję, że posiedzenie Rady Miejskiej w Żywcu jest transmitowane przez kanał YouTube i nagrywane na żywo. Administratorem danych osobowych utrwalonych na nagraniach jest Miasto Żywiec, reprezentowane przez burmistrza miasta Żywiec. Dane osobowe przetwarzane są w celu transmisji i nagrywania za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk sesji na podstawie artykułu 20 ust. 1b ustawy o samorządzie gminnym oraz artykułu 18 ust. 3 ustawy o dostępie do informacji publicznej. Szczegółowa klauzula informacyjna dotycząca przetwarzania danych osobowych znajduje się w biurze Rady i na stronie internetowej BIP Miasta Żywiec. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie na nadzwyczajnej sesji witam Pana Burmistrza Miasta Żywca, Pana Antoniego Szlagora. Bardzo serdecznie witam Pana Wiceburmistrza Marka Czula. Bardzo serdecznie witam Pana Wiceburmistrza Janusza Juraszka. Serdecznie witam Panią Skarbnik Bogusławę Gardaś, Panią Sekretarz Małgorzatę Sanetę, Pana mecenasa Andrzeja Twardowskiego. Serdecznie witam pracowników Urzędu Miasta, witam serdecznie radnych i radne i radnych Rady Miejskiej w Żywcu. Witam wszystkich, którzy nas słuchają i oglądają na kanale YouTube. W obradach dzisiejszej sesji bierze udział 18 radnych, tym samym stwierdzam, że obrady są prawomocne. Szanowni Państwo, jest już 19 radnych, także tylko dwóch radnych jest nieobecnych. Szanowni Państwo, przystępujemy do kolejnego punktu. Pierwszym punktem był otwarcie obrad i stwierdzenie prawomocności, a kolejnym punktem jest zatwierdzenie porządku obrad. Porządek obrad mają Państwo wyświetlony na ekranach monitorów, jak również otrzymali Państwo na swoje skrzynki. Można było się z porządkiem obrad zapoznać. Czy są jakieś uwagi do porządku obrad? Nikt się nie zgłasza. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za zatwierdzeniem porządku obrad? Proszę o naciśnięcie przycisku podniesienie ręki. Kto jest przeciwny i kto się wstrzymał?
Dziękuję bardzo za udział w głosowaniu. Głosowało 19 radnych. 19 radnych głosowało za. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty. Kolejnym punktem, Szanowni Państwo, jest podjęcie uchwały w sprawie zasad i trybu udzielania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub gminnej ewidencji zabytków, sposobu jej naliczania oraz sposobu kontroli w ramach rządowego programu ochrony zabytków. Bardzo proszę o krótkie wprowadzenie pana burmistrza miasta Antoniego Szlagora.
Szanowni Państwo, jak się czasami w życiu zdarza, no niestety rządzący wymyślili program rządowy odbudowy zabytków, no ale do końca nie sprecyzowali, komu ten program ma służyć. Wszyscy myśleli na początku, że tylko samym samorządom, a to się okazuje, że ten program nie jest tylko dla samych samorządów i były gdzieś tam do góry pisane różnego rodzaju petycje. W związku z powyższym nas się tam zaczęto z nami rozmawiać, no, że trzeba podejmować jakieś uchwały, które by otwarły drogę teraz, bo już się teraz u góry tego nie da tam zmienić, żeby były jakieś uchwały, żebyśmy mogli po prostu no, przez nas się ktoś mógł zwrócić po prostu o te pieniądze. To by tylko ta uchwała dotyczy, jak sami Państwo w treści uchwały macie napisane, zabytków, żadnych innych działań w ramach Polskiego Ładu. Tam tutaj pan radny Widzyk mi zgłaszał, wiadoma sprawa, że to że nie ja sam będę to gdzieś tam wybierał, tylko będzie powołana przeze mnie komisja, która po prostu, jeżeli wpłyną takie wnioski, no to wtedy wybierzemy, czy zaakceptujemy ten wniosek, że on akurat powinien dostać, czy nie powinien dostać, także że na pewno to się wszystko będzie odbywało w sposób transparentny.
Dziękuję bardzo panie burmistrzu za wprowadzenie. Czy ktoś z państwa w tym punkcie chciałby zabrać głos? Pan radny Mirosław Figura.
Ja mam tylko jedno pytanie do pana burmistrza, bo czy w tym programie też będą mogły brać wspólnoty mieszkaniowe, które zarządzają jakimś obiektem zabytkowym?
No każdy, kto ma jakiś zabytek, nie?
Bo tam jest też tytuł własności użytkowania.
Nie no każdy, kto ma zabytek, nie?
Każdy, tak?
No.
Dobra, dziękuję.
Pan radny Stasica, proszę.
Czyli z tego, co pan burmistrz mówi, czyli osoba prywatna, która będzie miała zapis wpisana do gminnego, tam, nie wiem, dom czy coś rejestru zabytków, to może się o to ubiegać, tak?
Tak, tak.
Szanowni Państwo, nie widzę więcej pytań. Przy czym
Osoba prywatna chyba tak, panie radco, nie?
O zabytkach, nie? No to jak ktoś jest właścicielem zabytków, no to wiadomo, że jest osobą uprawnioną, nie?
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej pytań. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały? Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały? Proszę o naciśnięcie przycisku podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? I kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo za udział w głosowaniu. Głosowało 18 radnych, 18 radnych głosowało za. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Szanowni Państwo, kolejnym punktem jest zakończenie obrad nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Żywcu. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję i przepraszam, że musieliśmy Państwa ściągać w okresie wakacyjnym, ale tak jak wspominaliśmy, są uchwały, które trzeba podjąć w trybie natychmiastowym, więc po to się spotykamy. Dziękuję wszystkim za przybycie. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam obrady dzisiejszej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej. Życzę Państwu miłego dnia. Dziękuję.
Jak już jesteśmy, panie przewodniczący, jak ktoś ma jakieś jeszcze sprawy do mnie, czy coś tam, no to przecież może i